Dzień dobry, Kociokwik. Piwny głos w waszych domach.
Niedawno byliśmy w Katowicach w Browariacie i zrobiliśmy przy okazji piwne zakupy.
Tak, no niestety w Browariacie już nie kupi się dwudziestu puszek Brew by Numbers, dwudziestu butelek Kernela, bo Brexit.
Trochę utrudnił funkcjonowanie, ale
Tak, więc Browariat po prostu zaczyna się skupiać na browarach, które da się kupić bez walki z celnikami. To jest tak, że da się sprowadzać piwa z Anglii, nie, nie mówimy, że nie. Natomiast aktualna sytuacja powoduje, że jest to znacznie utrudnione. Trwa to o wiele dłużej i od pewnych ilości to się jeszcze może opłacać. Natomiast jeżeli to są naprawdę nieduże ilości, tyle ile browariat sprowadzał, to, to przestaje się to ekonomicznie opłacać. Czyli ktoś może sprowadzić całego tira i okej, to większe koszty zostaną rozłożone, natomiast jeżeli to jest jedna paletka, to, to trzeba po prostu wybrać się do Londynu na Kernele w Brew by Numbersy.
tak, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Przy okazji mieliśmy okazję poznać nowe browary.
I właśnie oto one. To są trzy browary, ale jeden <laughs> browar.
Tak, to jest dosyć skomplikowana sytuacja. To są trzy browary z Irlandii, które są bardzo intensywnie powiązane między sobą, ale wybraliśmy je po to, żeby Wam je zaprezentować, bo to są stosunkowo mało znane krafty y, irlandzkie w Polsce. Tak. Jest trochę browarów irlandzkich rzemieślniczych, które już zdążyły się w Polsce pojawić wcześniej. No a to są y, trzy takie dosyć nowe.
Mhm. Oni wszyscy warzą w jednym miejscu. Jedni to jest, to jest jedna kooperacja z drugim. Czyli generalnie można powiedzieć, że taki to jest przetwórnia chmielu, to jest Monsters, a to jest przetwórnia Monstersów. Albo Monsters chmielu. Jak sprawdzicie ich strony internetowe, to nawet jest rozróżnienie, że są trzy różne marki i każda ma swoją specjalność. I zaczynamy od tego, które jest opisane jako przystępne cenowo. Nie lider, piwo Leader Price oczywiście, ale też style takie bardziej, no nie takie a la dwa tysiące dwudziesty pierwszy sezon na przykład, czy Brett I P y, takie rzeczy. W takich rzeczach specjalizuje się marka Browar Bro, Third Circle.
Tak, to jest dosyć skomplikowane, jak to jest z tymi markami i browarami, bo jeżeli wejdziecie sobie na stronę tego właśnie browaru Third Circle, to się okaże, że to jest browar. Jak wejdziecie na stronę browaru tego, Stone Barrel, to się okaże, że to jest browar, w którym kontraktowo warzy Third Circle.
Stone Barrel, tak?
To znaczy, że oni są stacjonarni, oni są jakby gościnnie u nich, a to jest Third Barrel, który jest połączeniem tych ludzi z tych dwóch browarów, który jest oczywiście warzony w tym browarze, ale na stronie tego browaru jest podane, że wszystkie trzy to są po prostu różne marki. Mimo że to są różni ludzie.
Tak. I jeszcze, żeby było śmieszniej, to tutaj jest Third Barrel, natomiast ci i ci warzą tutaj. Więc to niby jest, to jest kooperacja między tymi dwoma, ale ci dwaj warzą w tym. Jeżeli ktoś jest w Dublinie i może nam to wyjaśnić, co dokładnie autor miał na myśli, to poprosimy. Najważniejsze, żeby piwo było dobre. Ja sobie bardzo dużo obiecuję po tym. Sezon chmielny na zimno. To jest coś, czego bardzo bym chciał więcej w Polsce i okolicach. Zwłaszcza przy tej dominacji D D H Hazy I P A, które są dosyć słodkie. Sezon, który jest wytrawny, który ma fajne nuty z fermentacji, jeszcze chmielny na zimno ładnie, no to to może być to. A jednocześnie w tym stylu może być niezbyt wysoka goryczka. No, brzmi dobrze, teoretycznie. I to piwo ma pięć przecinek dwa alkoholu. Z ciekawostek jest, jest chmielone. Glutenem, a nie, zawiera gluten. Eldorado i Pacyfika na zimno. Light and crisp. Sz-, szlante? Szlante to się mówi?
Szlanta chyba, tak.
Szlante.
No się okaże, że kogoś obraziliśmy przez przypadek.
Nie, raczej nie. No i pierwszy niuch to przypomina takie hazy i ma taki profil chmielowy dosyć wyraźny. Owocowo, troszeczkę może trawiasty,
Tak, tak.
cytrusowy, ale mhm.
Brzoskwinie, dojrzałe pomarańcze.
Tak. Wygląda ładnie, żółty.
Żółty, mętny, nieprzejrzysty.
No, nie czuć takich typowych dla sezonu nut fermentacji takich pieprzowo-przyprawowych, fenolowych. No i to jest to. Piwo jest wytrawne, ma niską goryczkę, ale przez to, że jest wytrawne, ta niska nie, mu-, nie musi mieć dużo goryczki, żeby było zbalansowane. Jest troszeczkę na posmaku, jest taka Ziemistość, może taki słomianość. No taki farmhouse'owy posmak. Te często sezony mają taki właśnie trochę ziemisty, delikatnie przyprawowy finish. Nawet jeżeli to nie wychodzi bardzo w smaku, w aromacie, to na finiszu da się to poznać. I moim zdaniem to tu jest. I to mi pasuje. Aż zbrodnia, że to jest mała puszeczka. Powinna być przynajmniej tak duża albo większa. Piwo jest fenomenalnie pijalne. No, przy takim piwie można po prostu sobie siedzieć długo i jest fajne, przyjemne, wytrawne. Było tak delikatnie, delikatnie ściągające.
Ale to bardzo delikatnie.
Mhm.
Nawet bym na to nie zwróciła uwagi, gdybyś tego nie, nie wytknął.
No jako piwo codzienne, jeżeli to jest faktycznie ta marka taka piw Tesco Value. No nie, nie, oczywiście, że nie.
<laughs> Nie, nie aż tak.
Ale coś takiego codziennie mógłbym bardzo, bardzo bym chętnie pił. Z różnymi chmielami. No, no fajne piwo, naprawdę. Jakbym mieszkał w Dublinie, to myślę, że bym chętnie po coś takiego sięgnął. No chyba że bym pił codziennie ten porter, który jest kolejny. Porter, ale nie, oczywiście nie bałtycki, tylko nie wiem, czy to jest angiel-, czy to ma być angielski, irlandzki, czy amerykański. Tenże porter ma pięć i pół procent alkoholu, piękną czaszkę na etykiecie. Jest straszny, mi się podoba. Czyli raczej idziemy tutaj w stronę Robust Porteru zapewne. W składzie mamy jęczmień, pszenicę i owies, chmiele jakieś, gluten. Mam tutaj nadzieję na taki porządnie palony, fajnie goryczkowy porterek. No i podobnie jak fajnie chmielony na aromat sezony, jest to styl, którego mi trochę brakuje. No jest taki słodki w aromacie.
Tak, taka słodka kawa.
Nie zawiera laktozy. Uff, nie zawiera laktozy, na szczęście. No, słodka kawa, nawet nie czekolada mleczna, tylko właśnie dokładnie słodka, słodka kawa taka. Taki Starbucksik.
Tak, ale też jakaś skórka chleba ym, razowego, taka mocno przypieczona jest.
Uh-huh. No nie jest to ten profil palony, jaki ja najbardziej lubię. To bardziej mi jednak idzie w stronę klasycznego angielskiego porteru, takiego, chociaż tam jeszcze jest więcej orzechowości czasem, no ale to zależy od browaru, różnie bywa.
Ale w smaku jest zdecydowanie bardziej palony i goryczkowy niż w aromacie.
Jest to ogólnie takie dosyć pijalne.
Mhm. Ale jest, jest goryczka, jest so, dosyć solidna, jak na dzisiejsze standardy.
Mhm.
No bo parę lat temu, kiedy tam łoiliśmy piwa po sto ibu, no to pff, to słodziak.
Łoiliśmy to chyba za duże słowo. <laughs>
No, czarnych wdowców udało mi się kiedyś wypić trzy pod rząd.
No to jeszcze nie jest łojenie.
To miało tyle ibu, że wiesz, że to...
No wiem, pamiętam.
No, to były czasy.
Mm.
Wyścig na ibu. I miny ludzi, którzy pili takie piwa, nie będąc przygotowanymi, co to jest.
Ja to najbardziej chyba pamiętam, jak na imprezie w jednej trzeciej pewien młody człowiek postanowił mi polecić piwo.
Mhm.
<laughs> Ewidentnie nie wiedział, że ja coś tam o, o piwie mogę wiedzieć i powiedział mi, żebym wzięła um, Hefeweizena, bo to smakuje dziewczynom. Więc tak, wtedy zamówiłam czarnego wdowca i pamiętam, że mu się zrobiły takie wielkie oczy i poszedł.
No. No to jest przyjemnie palony, dosyć wytrawny, fajny, lekki porterek.
Mhm.
Gdzieś tak, tak robustowo trochę, jeżeli byśmy mieli go zaklasyfikować do jakiegoś stylu. Troszeczkę podkręcenie tej paloności mi by bardziej pasowało, ale wtedy może by już bardziej podchodziło pod American Stout, więc okej. Nie ma co wybrzydzać. Jest to naprawdę fajne, przyjemne piwo z fajną etykietą. I na koniec najmocniejsze z tego trio, siedmioprocentowa Simcoe Citra Black I P A.
Brzmi dobrze.
Brzmi dobrze, chociaż Simcoe w Black I P A tak, jak najbardziej Citra.
No właśnie, bardzo lubię Simcoe w Black I P.
Ja bym bardziej szedł w kierunku Simcoe Chinook, Simcoe Columbus. To nie do końca profil Citry pasuje mi do ciemnego piwa.
A mnie na przykład bardzo pasuje. Do Black I P, jeżeli to jest... Nie, myślę, że takie cytrusowe nuty bardzo fajnie w Black I P grają.
Ja po prostu tak lubię te nuty żywiczne, że chcę wię- wszędzie więcej tych żywicznych.
No ja rozumiem.
Niech te cytrusy już tam, dobra, w tych hazy ipkach zostaną, ale Black I P A nie będzie tak... No ale to pachnie dobrze.
Ale tutaj citra już tak troszeczkę cebulkowo mm, się pojawiła.
Mhm. No jest e, żywiczno, cebulkowo, cytrusowo.
Żywicznie tak.
Ale w aromacie, jakbyśmy nie widzieli, że to jest Black I P A, poznałabyś, że to jest Black I P A?
Myślę, że tak. Tak zaryzykuję takie stwierdzenie, że, że poznałabym. Natomiast yy,
Ja myślę, że nie.
jest to fajnie, fajnie ipowy zapach po prostu.
Mhm, tak.
No jestem ciekawa, jak to w smaku. Czy to jest taka Black I P A, która już jest prawie American Stoutem, czy jednak jest to bardziej I P A I P A?
Nie no, w, w, w aromacie nuty palone.
<laughs> Aromat wskazuje na I P A.
Tak, zdecydowanie. Nie ma takich... No nie jest to American Stout w aromacie.
Mhm.
Ja tych nut palonych naprawdę nie czuję tutaj.
To jest bardzo dobra Black I P A. To jest taka Black I P A, jak ja pamiętam, kiedy próbowałam pierwszy raz Black I P A i słuchałam o tym, jak powinny Black I P y smakować.
A tobie Black I P y, tobie Black I P y chyba nie smakowały długo.
Tak, bardzo długo mi nie smakowały, ale wtedy wszystkie piwa były gorzkie, a potem wszystkie piwa zrobiły się słodkie i, hmm. i trzeba było brać to, co gorzkie jest, czyli właśnie Black I P y, American Stouty. I tak polubiłam te style.
To jest gorzkie.
To jest gorzkie, jest wytrawne, jest, yy, i nie jest palone. Znaczy, no.
Tak, to jest Black I P A. Właśnie tak powinna smakować Black I P A. Wygląda jak wygląda, jest czarna, ale nie ma mocnych nut palonych, więc dobra robota.
Jest żywiczna, jest taka iglasto-żywiczna.
Mhm.
Jest naprawdę bardzo dobra.
No to jest to, co lubimy.
I te cytrusy moim zdaniem fajnie tutaj grają.
No tak, to jest...
Są takie ożywiające troszeczkę.
Jest ich tutaj niewiele, bo jednak ta żywiczność dominuje, więc no mi to pasuje bardzo.
Mhm. No. Mnie też pasuje.
Jest goryczka, jest goryczka, goryczka w I P ie.
Tak wygląda radość starego człowieka, <laughs> który ma konto na Browarbizie.
Ale nie używam. Mm, goryczka.
Czyli ogólnie rzecz biorąc, nasza przygoda z tymi trzema browarami lub jednym browarem z trzema markami jest udana.
Mhm. <laughs> Jeden browar w trzech puszkach? W trzech postaciach?
Czyli warto.
Warto. Może nie są to piwa, które urywają, które... No ale nie każde piwo musi urywać. Piwo przede wszystkim... No, zresztą to jest takie... No to jest, to są piwa irlandzkie, tak?
Mhm.
Irlandia jest krajem, według statystyk Brewers of Europe, w Irlandii najwięcej piwa stosunkowo pije się w pubach. sześćdziesiąt... Ostatnie wyniki badań, jakie widziałem, to sześćdziesiąt parę procent piwa jest wypijane na miejscu, czyli w pubach, w restauracjach, bo Irlandczycy po prostu lubią pić piwo w towarzystwie. Oczywiście COVID trochę to wszystko pozmieniał, ale Kiedyś wrócimy do normalności i znowu tak będzie. Więc to oczywiste, że Irlandczycy robią piwo właśnie pod takie, nie wydarzenia, ale właśnie po to, po to, żeby siedzieć, rozmawiać, dobrze się bawić, tutaj gdzieś muzyczka gra, siedzimy, gadamy, pijemy piwo, więc to nie może być oszałamiające, niszczące zmysłów, urywające dupy, tylko piwo, przy którym fajnie się siedzi, które jest smaczne, przyjemne i chętnie się wypije kolejną pintę. To to trochę może być trudniej, no bo to ma siedem procent alkoholu, te dwa to spokojnie. Ale to jest bardzo dobre.
No to jest... Nie pamiętam, kiedy ostatnio piłam tak dobrą Black I P A. To jest naprawdę bardzo dobra Black I P A.
Mhm.
Że może inaczej. Piłam wiele dobrych Black I P, które nie do końca spełniały założenia stylu właśnie dlatego, że były mocno palone. A to jest takie naprawdę ipowe.
Myślę, że jest jeden, jest, mamy kilku fanów Black I P w Polsce, więc Artur Karpiński i Bartek Nowak, jak będziecie w pobliżu Katowic, wpadnijcie do browariatu, kupcie sobie, dajcie znać, co sądzicie.
Wydaje mi się, że te piwa się rozeszły po Polsce, bo chyba w Piwomaniaku są.
No to szukajcie, szukajcie Polsce, myślę, że nie będziecie rozczarowani. Wszyscy inni fani Black I P też rozczarowani nie będą. Tymi też nie powinien nikt być rozczarowany. Oczywiście nie spodziewajcie się, że to wam urwie, ale są naprawdę bardzo przyjemne, smaczne piwa. W stylach, które w Polsce są rzadko warzone, więc tym bardziej warto. A może wy macie jakieś ciekawe doświadczenia z nową falą irlandzkiego kraftu? Z browarami, które... No bo w Irlandii pije się dużo piwa, więc warzy się dużo piwa i na pewno jest tam wiele ciekawych browarów, które czekają na odkrycie, które mogą, robią coś fenomenalnego.
No my już w Irlandii parę lat nie byliśmy, więc pewnie się tam sporo pozmieniało przez ten czas.
Więc jak następnym razem się wybierzemy, to wiemy, że tych browarów szukać. Czego jeszcze? Co warto wypić w Irlandii poza Guinnessem?
No Guinnessa to bardziej z obowiązku niż...
Kronik, no tak, no.
Na, na zasadzie takiej, no, że jesteś w Irlandii, no to już trzeba, nie?
No tak, no. Nie pije się w Irlandii wodę, tylko Guinnessa.
<laughs>
Swego drogą to jest fenomen, że ciemne piwo jest tam tak popularne.
Mm.
Mógłbym zamieszkać w Irlandii.
Ja też.
Ładne widoki. Pogoda jest taka se, ale
Ale to taka, jaką lubimy najbardziej.
dużo owoców morza świeżych.
Mhm.
Trawa.
No jest dużo połacie, takie trawy i tam jeziora, góry i nie ma ludzi.
A, w tym sensie. Okej.
Tak, moglibyśmy zamieszkać w Irlandii.
Tak, w Irlandii mi się bardzo podobało i jedzenie mi tam smakowało i w ogóle wszystko.
I fajny klimat. Byliśmy w Dublinie parę lat temu i to miasto ma fajny, przyjemny, przyjazny klimat.
Jest takie małe.
Są miasta, które są małe, ale które są smutne, które nie mają jakiegoś takiego vibe'u, takiego klimatu fajnego. Natomiast Dublin jest, jak na stolicę oczywiście, dosyć nieduży, ale taki, taki przyjemny. Po prostu idziesz, idziemy tam po ulicy i czujemy się jakoś tak fajnie, jakoś tak miło, jakoś tak dobrze.
Polecamy.
Zdecydowanie. I widzimy się.
Za czas jakiś.